Cześć wszystkim, tu Marysia, witajcie w kolejnym filmie i już jutro, chociaż dla Was to jest jakieś tydzień lub dwa tygodnie temu, wylatuję na Sri Lankę. To jest taka wyspa zaraz pod Indiami, pokażę Wam tutaj, gdzie się znajduje. I dzisiaj będę pakować walizkę. Mam tutaj taki bałagan, że ja nie mogę, ja nie wiem od czego zacząć, ale słuchajcie, przejdziemy przez to razem. To wszystko musi się zmieścić do tej jednej walizki oraz do mojego plecaka i ewentualnie jeszcze do worka. Z uwagi na to, że walizka ma tutaj takie pręty, to zawsze wykładam jej dół takimi rzeczami, które jakby wyrównają te pręty, ale jednocześnie muszą być to takie rzeczy, które będą za bardzo nieprzydatne, czyli takie, żebym pierwszego dnia nie musiała już wykopać wszystkiego z walizki, żeby się do nich dostać. Więc zacznę od tego, to jest taka jakby orteza na kostkę. Raz sobie skręciłam kostkę w podróży, nie chcę tego powtarzać, ale na wszelki wypadek to wezmę. A z kolanami mam często różne problemy i też zawsze jak to wezmę, to tego nie potrzebuję, a jak nie wezmę, to potrzebuję, więc wezmę, żeby nie potrzebować. Kolejna rzecz, która raczej mi się nie przyda na samym początku, to są leki. Zawsze biorę sobie całą taką saszetkę z lekami i tu są leki na przeróżne rzeczy, takie wiecie, najpopularniejsze, żeby nie trzeba było chodzić po aptekach. Dalej biorę sznurek, piórnik. To gigantyczne opakowanie soczewek kontaktowych, ponieważ będę surfować, więc koniecznie muszę wziąć soczewki dzienne, bo w miesięcznych to tak yy, bałabym się złapać jakąś infekcję oka, więc to idzie do Tetrisa. A jeszcze tu mam kolejne leki, które już mi się nie zmieściły w tej mm, saszetce na leki, więc one sobie tak pójdą luźno. Tutaj spray na komary, może nie będzie potrzebny aż pierwszego dnia, tampony, szampon do włosów, który nie zmieścił się w kosmetyczce, więc yy, jako jedyny będzie poza nią. Okulary przeciwsłoneczne. Taśmę zawsze biorę na wszelki wypadek i ona się raczej nie przydaje. Znaczy, przydaje się i to bardzo, ale dwa dni w podróży lub jeden dzień, a tak to to może sobie leżeć na dnie. Płaszcz od deszczu. Nie, to wolę mieć na górze, bo nie wiem, jaka będzie pogoda, jak przylecę. Kamera GoPro, tego raczej nie będę potrzebować natychmiast. Akcesoria do GoPro. Tak się prezentuje ta pierwsza warstwa. Kolejne rzeczy, których raczej nie będę używać od razu, to są wszystkie stroje kąpielowe i stroje do surfingu. I nimi też jakoś ładnie będę wypychać dno. Tutaj mam leginsy do surfingu, body do surfingu i myślę, że to jest już dobry czas, żeby zacząć wkładać ubrania. Majtki zawsze składam w kwadraty i taki stosik wkładam gdzieś na bok walizki. O, mam dwa ręczniki, więc jeden pójdzie na górę, bo będzie potrzebny pewnie gdzieś niedługo, A drugi na samo dno, bo on będzie potrzebny dopiero jak ten już się nie, nie będzie do niczego nadawał i będzie szedł do prania. Muszę jakoś tak spakować tą czapkę, żeby mi się nie pogięła. Pod czapkę włożę ręcznik i wtedy czapka mi się nie pognie lub jest mniejsze ryzyko. Zmienię Wam trochę kąt, żebyście lepiej widzieli, co się dzieje tu w walizce. Kontynuując Tetrisa, tutaj wkładam, jak to się nazywało? Płaszcz przeciwdeszczowy. Bluzę stąd zabieram, ponieważ będę w niej lecieć, więc nie muszę jej wkładać do walizki.
Później zaczęłam pakować ubrania. Najpierw sukienki, ponieważ je będę nosić raczej najrzadziej, później koszulki, które będę nosić, no, codziennie jakoś tam, piżamę, która przyda się najszybciej oraz ciuchy, które ubiorę zaraz, kiedy wysiądę z samolotu. Wolne przestrzenie wypchałam skarpetami, a później wkładałam takie randomowe rzeczy jak krem do opalania, staniki, japonki, wszystko, czym można wypchać mniejsze przestrzenie oraz jakieś mniejsze przedmioty.
Cześć kocie! Będziesz ze mną leciał?
No i gwóźdź programu kosmetyczka. I tutaj w pierwszej kieszonce wzięłam sobie dezodorant, żel taki do mycia twarzy, piankę do golenia oraz grzebień. W drugiej kieszonce mam pastę do zębów, szczoteczkę, jakieś patyczki do uszu. Wzięłam też mój ulubiony żel do dezynfekcji rąk oraz Carmexa do ust mojego ulubionego. No i obowiązkowo takie rzeczy jak cążki, korektor oraz penseta. W trzeciej kieszonce mam moją ulubioną kokosową odżywkę do włosów oraz przepięknie pachnące mydło z Bath and Body Works, które kocham. I wzięłam jeszcze sticky, czyli takie surferskie specjalne kremy do opalania, które bardzo mocno się trzymają. A w ostatniej kieszonce mam olej do włosów oraz Octenisept i golarkę. No i jeszcze kilka takich przypadkowych rzeczy, jak na przykład nić do zębów albo chusteczki. Zostawiłam sobie specjalne miejsce w rogu walizki, gdzie ta kosmetyczka w miarę pasuje, chociaż i tak się nie domyka. I na koniec w całe wolne miejsce powpychałam jakieś takie drobne rzeczy, które mi zostały, typu maseczki albo szczotkę do mycia butów. Jak widzicie, kot mi się chce tutaj wepchnąć do walizki, może bardzo chce ze mną lecieć.
Kocie, no musisz stąd wyjść, bo ja muszę zamknąć walizkę. Chcesz jechać ze mną? Ale jesteś puszysty. Tak jak poduszki z Vincentem w sklepie zwariowani kropka com. Polecam. Walizka spakowana. Muszę jeszcze spakować plecak.
Mhm, no to sobie spakowałam plecak, świetnie.
I to, co spakuję, to jest większość tego, co w nim będę miała, ale na pewno coś jeszcze dojdzie. Wiecie, tak w ostatniej chwili zawsze się znajduje jakieś rzeczy, a wyjeżdżam dopiero jutro. Więc jeszcze dużo się może zdarzyć. Po pierwsze biorę bidon z wodą, taki wielorazowy, bo to jest najbardziej ekologiczna opcja i też bardzo wygodna opcja. Na chwilę przerzucę się na nerkę, bo zawsze do bagażu podręcznego biorę plecak oraz nerkę i w nerce trzymam sobie takie najpotrzebniejsze rzeczy, które cały czas wiecznie trzeba gdzieś wyciągać, komuś pokazywać. I to jest paszport, Portfel i telefon. Wracając do plecaka, to zaczynam zawsze od włożenia laptopa i wkładam tam też teczkę ze wszystkimi dokumentami. Tutaj mam przeróżne rzeczy, jakieś kopie paszportów, wizy, dodatkowy papier jakby był potrzebny, test na COVID, to bardzo ważne, potwierdzenie szczepienia i takie tam różne rzeczy. Dalej mam takie mokre chusteczki, one się tak często przydają w podróży, że zawsze mam je w plecaku. Mam też okulary. Do samolotu nie biorę soczewek, bo w samolocie jest strasznie sucho i nie powinno się tego robić. Przynajmniej tak mi mówiła moja okulistka, a ja jej słucham. I oczywiście biorę powerbanka. Mam dwa kable do ładowania. Jeden jest na U S B C, drugi jest na normalne U S B. Zawsze lubię mieć za dużo tych kabli, ponieważ nigdy nie wiecie, kiedy zepsuje Wam się kabel do ładowania telefonu. One się psują w najgorszych momentach. Karty, bo nigdy nie wiadomo, czy będziemy sobie chcieli pograć na lotnisku. Lecę z Olą, z tą, z którą leciałam do Tajlandii i na Bali, i z jej bratem, więc kto wie, karty się przydają zawsze. Biorę też przejściówkę, bo wolę mieć jedną przy sobie, nie wiem, na wypadek, gdyby zgubili mi bagaż, a ja bym musiała sobie naładować telefon na miejscu, to wolę mieć jedną przejściówkę przy sobie. Jeszcze biorę jedną dodatkową kostkę do ładowarki, to jest gniazdko amerykańskie i to gniazdko amerykańskie również wejdzie do tej przejściówki i to gniazdko już mi wejdzie na Sri Lance, bo też nigdy nie wiecie, kiedy Wam się zepsuje ładowarka, a ja mojego pierwszego iPhone'a kupiłam właśnie jak mieszkałam w Stanach, więc mam jeszcze starą ładowarkę i ona dalej działa, więc korzystam. Biorę też taką kłódkę, ponieważ nigdy nie wiecie, kiedy Wam się przyda kłódka. Naprawdę miałam tyle sytuacji w podróży, że kłódka była potrzebna, że biorę. I na sam koniec biorę całe jedzenie. I z uwagi na to, że lecę właśnie dopiero jutro, czyli za dwadzieścia cztery godziny gdzieś około, to jeszcze nie mam całego jedzenia, bo dopiero zaraz pójdę do sklepu, żeby kupić właśnie jakieś świeże bułki, zrobić sobie rano świeże kanapki. I mam bardzo dużo batonów. To są wszystko jakieś takie zdrowe lub pseudozdrowe batony, takie owocowo-owsiane. Więc zawsze mam cały zapas, bo one się przydają w całej podróży w randomowych momentach. Mam też... Ups. Mam też taką saszetkę musli z Mixit, bo mam ich jeszcze kilka. One są bardzo dobre, pina colada. Można to niby dolać do mleka albo dodać do jogurtu, ale ja po prostu to otwieram i jem na sucho. Pokażę Wam jeszcze dwie takie super fajne rzeczy, z których ja bardzo dużo korzystam. To są takie opakowania na jakieś przekąski. Tutaj można, ostatnio na przykład winogrona w tym sobie nosiłam, bo to jest taka mm, fajna folia albo silikon, to jest tak wyłożone, żeby nie trzeba było używać jednorazówek. A w to można sobie zapakować kanapki i ja tego używam non-stop. Zapłaciłam za to majątek, bo jedno takie coś kosztowało dziesięć euro, a mam trzy, więc wydałam sto dwadzieścia więcej, sto pięćdziesiąt złotych Na to, żeby móc sobie pakować w ekologiczne opakowania kanapki i różne inne rzeczy, ale ja naprawdę używam tego cały czas i strasznie to lubię, to jest takie ładne i w ogóle tak fajnie wykonane i się tak się tym jaram. I to już wszystko na dzisiaj. Jestem spakowana, czy prawie, bo wiadomo, zawsze dojdzie parę rzeczy na sam koniec. Na przykład dojdzie przedłużacz, który jest tam i do którego dalej jest podpięty mój komputer, który robi różne rzeczy w tle i nie chcę go teraz wyłączać, więc przedłużacz pójdzie do walizki dopiero jutro rano. Jeżeli Wam się podobał ten film, to mam jeszcze inne filmy z pakowaniem. Mam film z pakowania z y, Hawajów, z Tajlandii i może jeszcze jakiś inny, y, tutaj Wam podlinkuję. I widzimy się w kolejnym filmie już ze Sri Lanki. Obserwujcie mnie na Instagramie, bo tam codziennie będę dodawać relacje, będę dodawać zdjęcia, a tutaj co tydzień w sobotę o dziesiątej. Pa, pa!